Jesteśmy już powyżej 4000. Póki co wszyscy czują się dobrze. Tempo takie spacerowe, ale chyba odpowiednie do tej wysokości. Nie ma powodu się spieszyć. Czeka nas jeszcze sporo wyniesienia do pokonania. Jakieś 800 metrów w górę, co stanowi kilka kilometrów dystansu. Potem zjemy lunch i zejdziemy niżej do obozu. Jest przepięknie. Powiem wam, kochani, jest przepięknie, pogoda nam sprzyja rano. Wszyscy się zaopatrzyli w ciepłą odzież, kurtki puchowe. A tu proszę, takie słońce. Zaczęło nas prażyć, poszły w ruch kremy z filtrami i mozolnie wspinamy się w górę. A widok za nami jest taki. Kolejny z wulkanów. Góra Mero. Tam w oddali. Tysiące lat temu dzieci Gikuyu mieszkały na zboczach Świętej Góry. Żyło tam wiele węży, lecz synowie i córki Gikuyu zabili wszystkie, oprócz jednego. Pewnego dnia ostatni wąż przypełzł do wioski i ukąsił małe dziecko. Rozgniewani Gikuyu zabili ostatniego węża i porąbali go na 100 małych kawałków, po czym rozrzucili je wokół góry, aby jego duch już nigdy nie powrócił. Stwórca Ngai ze swego tronu spojrzał na to i odrodził z każdego kawałka nowego węża. Zrozpaczeni Gikuyu zapytali go: Ngai, stwórco przedwieczny, dlaczego węże powróciły do nas stokroć silniejsze? Ngai odparł: Nie wolno wam niszczyć niczego, co stworzyłem, tylko dlatego, że budzi wasz wstręt. Każde moje stworzenie ma swoje miejsce w porządku, który ustaliłem. Kilimandżaro, wierzchołek Afryki, jest przez wielu rdzennych mieszkańców uważany za siedzibę Boga, za miejsce, do którego nie powinno się przychodzić. Wielu z nich uważa, że biali Europejczycy przyjeżdżający tutaj bezczeszczą to miejsce i dlatego wielu z nich spotyka kara, ponieważ oczywiście zdarzają się wypadki śmiertelne. Jedziesz!
To bardziej Indianie. <laughs>
To już wiesz, to już są początki objawów choroby wysokościowej.
Jesteśmy już na wysokości 4400. Przekroczyliśmy ją już. Póki co wszyscy chyba czują się nie najgorzej. Nikt nie zgłasza jakichś poważniejszych dolegliwości, więc jest nieźle. Ja jestem wściekle głodny, więc chyba jest w ogóle nieźle. Nie mogę się już doczekać posiłku. <laughs> Mówią mi tu jak zawsze. <laughs> Już odwracam kamerę i pokazuję wam, bo mam wrażenie, że im jesteśmy bliżej, tym góra robi się coraz większa. Spójrzcie.
Gdzie jest Lava Tower? Tam jest Lava Tower. To jest ten klif.
To czarne.
Tak, tutaj z prawej.
Przed nami charakterystyczny punkt na trasie. Lava Tower, czyli wieża zastygniętej lawy. Tam, jeśli się przyjrzycie, widać ludzi wchodzących na górę i u podnóża Lava Tower będzie odpoczynek, będzie posiłek. Tam jest już wysokość 4600 metrów i stamtąd będziemy schodzić na... I przepraszam was, ale to jest naturalne. Będziemy schodzić na posiłek do niższego obozu. Nie będę tego wycinał, no odbiło mi się. Jesteśmy na ponad 4,5 tysiąca, wypiłem bardzo dużo wody. Takie rzeczy się zdarzają, wybaczcie. <laughs> Wilczy szlak zawsze będzie prawdziwy. Jeśli puszczę bąka, też go nie wytnę. Jessica się tu cieszy. Czemu się cieszysz? Bo beknąłem. <laughs> Lava Tower. Za chwilę po moście przejdzie grupa Wilczego Szlaku. Puszczamy tylko tego Pottera. Jambo kaka.
Jambo, jambo. Jambo brother.
Jambo. Jambo, dada.
O jeden most za daleko.
Uśmiechy na twarzach, nie jest źle. Jambo Afryka.
I ostatni będą pierwszymi, czyli ten, który pierwszy wejdzie na szczyt.
Jak zawsze. Chwalisz Pana.
Alleluja! Jambo.
Jambo Africa, One Nation Poland.
Jambo Afryka. Finałowe metry przed postojem na Lava Tower. To dobrze, bo jestem już bardzo głodny. Lava Tower z daleka wyglądało na większe, a z bliska w ten sposób. Gwałtowna zmiana pogody. Jedliśmy sobie obiad, zaczęło stukać o plandekę, zobaczcie. Kulki gradu. Jumbo! Obżartuchy! Wciąż jeszcze pada grad, zobaczcie, jest niewyobrażalnie wielka. Trochę się okryła chmurami, jesteśmy na wysokości ponad 4600 metrów, a ona wciąż jest gigantyczna. Właśnie rozmawiałem z przewodnikiem i opowiadał mi o zachodniej bramie, wejściu dla ekstremistów, właśnie tędy. Trzeba mieć na to specjalne pozwolenie, jest to bardzo ryzykowne. Płaci się specjalną opłatę, wchodzi się tam na górę i atakuje po grani, po lodowcu. Bardzo często giną tam ludzie, najwięcej śmiertelnych wypadków jest właśnie na tej grani. Zachodnia brama Kilimandżaro.
Czujemy się pełni po posiłku, a teraz trzeba dreptać. Ale wszyscy się pocieszają tym, że dojdziemy do obozu w miarę wcześnie i będzie trochę czasu, żeby odpocząć. Przed kolacją jeszcze uda się może uciąć małą drzemkę. Ja mam zamiar uporządkować ekwipunek, bo trochę nam się bajzel wkradł. Żeśmy tak rano stwierdzili z Jessicą, że robimy dzień gospodarczy.
Ja nie wiem, ja idę spać.
To ja to się tym zajmę. Jessie się położy, bo troszeczkę ją pobolewa głowa, więc ja wywalę wszystkie pierdoły i od nowa ułożę je w drysagach i potem w torbach. Taki mam plan, a jaka będzie rzeczywistość, zobaczymy.
Patrz na to. No water, no water here.
Przed nami skała zwana Barranco Wall. Dziś gdzieś tutaj będziemy spać.
There is water here, and tomorrow there is water, but no water in base camp at all. No source of water at the base camp.
So we can take water from here.
Tomorrow.
Tomorrow, okay.
The porters was carrying the water and bring up there, then come back.
All right.
Yes.
Będziemy się jutro wspinać na tą skałę, będziemy pod nią podchodzić. Wow. Widzicie tam słonia i twarz lwa Simby? Niektórzy z nas się go dopatrzyli.
We call it in your language ananas.
Ananas.
Pineapple. Is it pineapple?
Yes, ananas.
Ananas.
Ananas in Polish.
Also in Swahili is nanasi.
Nanasi, ananasi.
Nanasi.
Cool. Niezły ananas. Obóz Barranco. To był ciężki dzień dzisiaj. Muszę przyznać. Zrobiliśmy około 16 kilometrów.
Po dość trudnym terenie i na dużej wysokości. Byliśmy na 4600. Teraz zeszliśmy w dół. Ale prawdziwy test będzie jutro. W tej chwili jest mgła, to nie mgła, to obłoki w sumie. Ale to, co widzicie przede mną, to Barranco Wall, czyli ściana Barranco. I na tą ścianę będziemy się wspinać. Już mi pokazywali nasi przewodnicy gdzie. I chętnie bym wam też pokazał, ale musiałyby te obłoki się rozwiać. A na razie się na to nie zapowiada. Może za chwilę. Tak wygląda obóz naszej grupy. I są tutaj zwykłe, pospolite gołębie, takie jak u nas. Zobaczcie, i wróble. No, nareszcie mamy troszeczkę widoku, trochę pogody, więc ścieżka biegnie tutaj. Ta, którą pójdziemy tu, tu i tu. I to będzie scrambling, czyli na czterech kończynach. No a później będziemy się posuwać już masywem w kierunku na summit, czyli na szczyt Kilimandżaro. Jeżeli myślicie, że na Kilimandżaro nie ma salonów fryzjerskich i to polskojęzycznych, jesteście w błędzie. Zapraszam do salonu fryzjerskiego u Jessiki. Dzień dobry panią.
Dzień dobry.
Jak panie?
Polecamy.
Polecamy i zapraszamy.
Najlepsza fryzura wysokościowa. Warkoczyki podwójne.
A ceny przystępne?
Bardzo dobre.
Można na raty?
Można na raty, można na kredyt. <laughs>
Okej. Czy dla mnie też pani może warkoczyki zapleść?
Trochę pan ma za krótkie włosy.
No to jest pani od tego, żeby coś z tym zrobić.
Dredy jakieś dopiąć, takie wiesz.
No. Tylko nie z naszych włosów.
<laughs>
Polecamy gabinet.
Cieszę się bardzo. Dziękuję. Adres zamieścimy pod filmem.
To wcale nie...
Udało nam się chwileczkę przymknąć oko. A teraz czas na kolację. Zrobiło się strasznie zimno. Dzisiaj w nocy będzie, podejrzewam, potężna kosa. Spójrzcie na Kili. Zobacz, kochanie.
Czyja to zupa?
To jest...
Moja. Nie, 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 breda nie chcę.
Potrujemy się tabletkami, idziemy spać.
Bred jest słaby.
2 litry wody przed snem.
Tak?
<laughs> Nie, śmieję się.
Nie.
25.
Ja muszę coś wypić, no.
Ja nie chcę pić na noc, bo latam jak wściekła.
To zupę.
Kończymy dzień trzeci. Jest bardzo zimno. Jak się czujesz?
Mnie głowa wcześniej mocno bolała i tak, no.
Ale
O, zjaraliśmy się w ogóle słońcem.
mamy spalone karki, twarze i dłonie.
Chociaż się smarowaliśmy.
Tak, mimo wszystko jednak to jest Afryka, to są góry. Jutro czeka nas bardzo trudny i bardzo ważny dzień. Barranco Wall wygląda na niełatwe, powiedzmy, podejście, ale nie będzie tego dużo, więc mam nadzieję, że damy sobie radę i wypoczniemy przed ostatnim akcentem Kilimandżaro.
Tak, co jest ważne w ogóle. Nie wiem, czy wiecie, ale zazwyczaj no rano jest zawsze zimno. A tu się na wieczór zrobi zimno, a rano jest ciepło.
Rano jest o wiele cieplej niż na wieczór.
No jest nadal zimno, ale jest wiele cieplej niż tutaj po prostu zajdzie słońce i jest tak zimno, że po prostu wszyscy się w puchówki i wszystko pakują, bo jest masakra.
Tak. Niż wieczorem. No. Zgadza się. Ja wprawdzie jeszcze połówki nie <laughs> ruszyłem, ale ja jestem trochę inny. Dobra, słuchajcie, dzięki wam za kolejny dzień. Żegnamy się z wami i do zobaczenia jutro rano na czwartym dniu na Kilimandżaro. Narka.
Cześć.
Dzień dobry, piękny świecie. Czwarty dzień. Już momencik. Co mam odebrać?
To?
Trwa poranne pakowanie namiotu. Coś jeszcze? Tutaj mamy Kung Fu Pandę.
<laughs> Spadaj.
<laughs> Masz opaleniznę na Explorera. Śmieci. Wszyscy się krzątają. Uzupełniają wodę. Zaraz będzie śniadanie. Odprawa, składanie namiotów i karawana rusza dalej w górę tej skały. Jest lekki mrozek, ale spało się bardzo dobrze. Przynajmniej my, ja i Jessica. Oczywiście z racji potężnych ilości wody, którą trzeba pić, chodziliśmy siusiu dwa razy. <laughs> Ale poza tym naprawdę śpię tutaj jak dziecko. Dobra, ekipa gotowa, ruszamy na podbój ściany Barranco. Tak wygląda pakowanie obozu.
Witamy wszystkich rano. Ja jestem podjarany na górę. Podjarany na górę.
Yo, yo, yo. Good, good. Yes. Nam, nam, nam. Dobra, ruszyliśmy. Atak na ścianę Barranco.
Na razie mijamy toaletę, która jest siedliskiem chaosu, zła i zarazy. Wejście tam grozi wciągnięciem do dziury przez potwory Cthulhu. Oślizgłe macki wynurzają się z otworu i wciągają śmiałków. Otchłań szamba. Sprawą kluczową podczas zdobywania gór naprawdę wysokich, takich jak chociażby Kilimandżaro, jest aklimatyzacja. Oczywiście kondycyjnie, fizycznie można się przygotować, wręcz powinno się przygotować na tego typu wyprawy. Jak mogliście zobaczyć na pierwszym filmie, my z Jessicą trenowaliśmy biegi, wchodzenie po schodach, marsz z plecakami. Jesteśmy poza tym ludźmi dość aktywnymi. Chodzimy po górach, wspinamy się. Ale oprócz tego, że można się przygotować kondycyjnie, zagrożeniem największym jest wysokość. Jest to związane z przede wszystkim brakiem tlenu w powietrzu, którym oddychamy. Dla przykładu powiem Wam, że na szczycie Kilimandżaro mamy do dyspozycji jedynie 40% tlenu w stosunku do tego, czym oddychamy na co dzień na poziomie morza. Jest też oczywiście zupełnie inne ciśnienie, więc to wszystko może spowodować i w większości przypadków powoduje tak zwaną chorobę wysokościową, która może się objawiać problemami z oddychaniem, bólami głowy, opuchnięciem mózgu, obrzękiem płuc, zbieraniem się wody w płucach. No, objawów może być mnóstwo. Mogą być one bardzo poważne i wtedy trzeba natychmiast podjąć decyzję o zawróceniu, lub objawy nieco łagodniejsze, typu wymioty, biegunka, bezsenność, a z tym da się walczyć. No to zdobyliśmy top of Barranco Wall.
Jambo, jambo bwana, habari gani?
Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata.
Wageni hakuna matata.
Twendeni guys.
No teraz możemy puścić wodzy fantazji. Co my tu widzimy?
Maciek, dawaj.
Mi to przypomina ten wóz dzieci głogowskich.
To już jest Omikron.
O mikro.
W dużym zbliżeniu. Powolny, bardzo miły trek za Barranco Wall do obozu Karango, gdzie spędzimy dzisiaj noc. Nie wiem, z czym to jest związane, ale przewodnik narzucił teraz tak wolne tempo, że wymiękam. Chyba wolniej już nie umiem chodzić. No, to już widać cel naszej powolnej pielgrzymki. Karanga Camp. A jutro będziemy szli w górę tam. Już na sporą wysokość, aby przygotować się do ataku szczytowego. Dziś jeszcze odpoczynek, długie spanie. Jutro już krótkie i o północy wymarsz w świetle czołówek na szczyt. Cieszmy się chwilą.
The causes of the cigarette, but yeah, but I'm not sure.
Cigarette. Who is smoking on this altitude?
I don't know.
Very sad. No niestety tutaj przewodnik mówi, że jest, krąży pogłoska, że to mogło być od
The government complain about the porters.
niedopałek papierosa. Spowodował pożar. Zobaczcie. To nie mogło być dawno. Wszystkie te krzewy są tutaj powypalane.
Jessica, to the top. We'll dance on top.
Nie!
Yes.
Tak, całe szczęście, że jest patykami podparte, bo inaczej Dixon nie utrzymałby tego kamienia. Wow, tu z lewej, ale ładnie. Tu jak ładnie z lewej.
No powiem wam, pokonaliśmy kawał drogi ze szczytu tego wzniesienia na sam dół i teraz tutaj. I czeka na nas nagroda. Widać już maszt, więc tutaj będzie kamp. Ostatnie metry. Nie spodziewałem się, że dzisiejszy trekking będzie tak urozmaicony. Naprawdę super. W Suahili dobra robota to kazi zuri. Myślę, że odwaliliśmy kawał kazi zuri. Kolejny etap naszego marszu do pięty. Karanga Camp. 3995 metrów. Nice. Ucięliśmy sobie krótką drzemkę po obiedzie. Tu mamy Mariusza z flagą. Jaka to flaga? Jakiej miejscowości?
Lidzbark Warmiński.
Lidzbark Warmiński do góry nogami.
Trzeba, bo to inaczej jest bezczeszczenie flagi.
Okej. Okej.
Na czerwony musi być do góry nogami. Jeżeli chodzi o herby miasta.
A, to nawet nie wiedziałem. Ciekawa ciekawostka, widzicie? Ktoś by pomyślał, że trzyma odwrotnie, a on to robi celowo. I ma w tym sens.
Prawo.
Super, zobaczcie, mamy nasz biwak obok lądowiska helikoptera, tam z tyłu. Dlatego jest tutaj rękaw lotniskowy. Dzień czwarty. Jutro będzie bardzo krótki dzień i o północy start na szczyt. Więc ostatnia dziś taka spokojna, normalna cała noc. Tak wygląda paczka kabanosów Tarczyński na 4000. 4100, czyli gdzie my jesteśmy? 400.
400, no.
<laughs> Pakowane próżniowo. <laughs> Tak wyglądają paluszki przetransportowane przez pół Afryki.
<laughs>
<laughs> Ale wciąż takie decent. <laughs> Wykonujemy teraz w namiocie pomiar tak zwanej saturacji, czyli natlenienia, nie wiem, czy to właściwie określenie krwi. Jessica pierwsza.
Na 4000, nie?
4100. Wow. 95, 94. Bardzo, bardzo dobry wynik.
A, tętno 89. Tętno 90, no.
No, masz bardzo dobry wynik. Dawaj mi. Ja pewnie będę miał gorszy, ale zobaczymy.
No, czytasz, czy jestem już martwy? On mi pokazuje, czy zaraz rośnie, rośnie.
Czego idzie?
92, 93.
Daj temu chwilę, wiesz.
Uff, nie jest najgorzej. Ty miałeś 9,4, prawda?
Ja miałam 9,4.
Ja mam 9,3. No,
9,3, 9,2. No skacze, nie? No wiadomo.
spoko. I tętno 89, 90.
No.
Czyli spoko. Całkiem dobry wynik jak na tą wysokość. Jeszcze raz przypomnę, że jesteśmy na ponad 4100 metrów nad poziomem morza. Tak wygląda bajzelek w naszym namiocie. Czy bajzelek jest dlatego, że właśnie przygotowujemy sobie graty na jutro, żeby to wszystko mieć już ogarnięte. Póki jest jeszcze jasno.